Siemanko moi widzowie, witam was w kolejnym odcinku Blocksam. W tym odcinku wrócimy sobie do normalnego świata, ponieważ tutaj, no, jak widzieliście w poprzednim odcinku, strasznie lami. Gdy wracałem po drodze, znalazłem labirynt, lecz trochę, no, ucięty. Spieprzyło go coś, wycięło go coś. Nie ma go. Nic. Dobra, na tych lagach może jakoś dojdę do jakiegoś miejsca. Strasznych lagów jakoś nie ma teraz za bardzo, ale no. Trochę lami, więc wolałbym, żeby szybko zrobić ten labirynt i szybko wracać do domu, żeby było lepiej dla mnie. Fuck. Może i dla was. Raczej też i dla was. Fuck, nie to. Gdzie o, ta skrzynka. Może być, nie wiem po co mi to grzyba. Fire. Lilie. Żuki gnojne. Dobra, kolejne nożyczki mogą być, to może być. Tego nie chcę, to sobie wezmę. A. Pusty plecak. Może być tam. Dobra. To będzie. Czy mogę się podłożyć w górę? To... O lajo. Nie mogę się podłożyć w górę, ja. Lol. Nie wiedziałem o tym, wiecie o tym? <laughs> Łuk mi nie trzeba, doniczkę, strzała, to, to i to. I chyba to będzie tyle. Nie, nie, nie w jedzeniu. Shit. Słyszę tu złe dźwięki. No, what the fuck. To będzie to. Jak nie to. No dobra. Muszę się rozejrzeć, gdzie są skrzynki jakieś. O.
Cheatuję labirynt. Głupie to było. Wilki, chodzi o diament. To mogę wymienić. Shit, to są złe wilki, teraz mi to mówicie. Myślałem, że to będą zwykłe wilki. Nie popatrzyłem na ich oczęta. LOL. No i to chyba byłoby tyle w tym labiryncie. Dobra. Hydra czopa, nie wiem, czy to widzieliście, ale daje nam regenerację na 5 sekund. Szybko, szybko! Dobra, ja pójdę. Dobrze, to ja idę? Tu jest naga. Tu jest baza. O. Pójdę sobie z buta, to będzie chyba przyspieszone bądź wycięte. Więc widzimy się, jak tam dojdę. Wróciłem już z Twilight tu. Tutaj jeszcze powstanie kiedyś portal do Netheru, ale to kiedyś. Coś muszę z Max S. O, 14,50. Może być. Tu mi skończyło chyba kopać. Dawniej, no nie. No. To poza odcinkiem sobie to już zniszczę. Nie będę teraz tego footpack robił. Mam nadzieję, że urośnie coś. Ale dobra, what fuck. Się wypakuję między odcinkiem. Między odcinkami. W następnym odcinku spróbuję zbudować początek domu. Zobaczymy, jak to będzie. To byłoby na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego odcinka. Cześć, na razie.